W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. My, chrześcijanie, wierzymy, że Pan Bóg, Syn Boży, dla nas i dla naszego zbawienia stał się człowiekiem. I tę prawdę wiary co niedziela w credo wymawiamy, że On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Marii Dziewicy i stał się człowiekiem. A więc Bóg stał się człowiekiem. Oczywiście, kiedy Jezus ukazał, objawił się na ziemi, tajemnica Trójcy Świętej jeszcze nie była znana i Jezus stopniowo zaczął głosić, że najwyższa istota, Pan Bóg, istnieje w trzech różnych osobach, jako Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. I że On, Jezus, jest Synem Bożym, który dla nas i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba na ziemię. Jezus wypowiadał zdania, które oczywiście nie rozumiano, siebie określał jako Boga, dawał sobie przymioty Boga, mówi, że Ojciec i ja jedno jesteśmy, że kto widzi Jego, widzi Ojca, ale też mówił o sobie jako o człowieku. No, stąd te pytania co do Jego osoby szły w kierunku, czy jest Bogiem, jeżeli nadawał sobie przymioty Boga, w jakim sensie On jest Bogiem, a ponieważ też mówił o sobie jako człowieku, pytano się, w jakim sensie jest człowiekiem. W czasie, gdy nauczał, mówił: ja jestem drogą, ja jestem prawdą, ja jestem życiem. No, gdyby powiedział, ja znam prawdę, ja znam życie, albo ja znam drogę, no to każdy by to rozumiał, ale on się z tym utożsamiał. Ja jestem drogą, ja jestem prawdą, ja jestem życiem. Dlatego go nie rozumiano. Innym razem powiedział, że kto widzi mnie, widzi Ojca, albo że zanim Abraham był, jam jest. No to wtedy Żydzi chwycili za kamienie i chcieli go ukamienować. Mówi, jak to? 50 lat nie masz i Abrahama widziałeś? A Abraham przecież żył 2000 lat przed rodzeniem Jezusa. A więc Jezus był tajemniczą postacią. W Starym Testamencie było powiedziane, że przyjdzie Mesjasz i Żydzi oczekiwali Mesjasza, ale nigdy nie spodziewali się, że to będzie sam Bóg, który stanie się człowiekiem.
Ale Jezus wypowiadał te zdania, które w jakiś sposób pomniejszały Jego bóstwo, bo mówił, że Ojciec jest większy ode mnie. Albo innym razem powiedział, gdy chodziło o koniec świata, że kiedy będzie koniec świata, to nie wie nikt, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. A więc tutaj w jakiś sposób pomniejszał swoje bóstwo. Stąd nic dziwnego, że kiedy już Jezus zmartwychwstał i wstąpił do nieba, zaczęto zastanawiać się nad jego wypowiedziami. No i taki znalazł się Ariusz, kapłan, który zaczął twierdzić, że tak naprawdę Jezus, Syn Boży, nie jest Bogiem. Ariusz twierdził, że na początku Bóg stworzył Logos. Jest to jego pierwsze stworzenie, ale stworzenie. I temu Logosowi nadał wszystkie możliwe doskonałości i tytuł Syna Bożego. Ale ten tytuł to nie jest z natury, ale z łaski. Skoro Syn Boży, Logos, jest stworzony, to między nim a Bogiem, Stwórcą, jest nieskończona przepaść. A więc w ten sposób sobie wyobrażano Trójcę Świętą, że jest na początku, pierwszy to jest Bóg Ojciec, który jest właściwym Bogiem, Syn Boży, który został, można powiedzieć, podniesiony do godności bóstwa, ale nie jest tak naprawdę Bogiem, i Duch Święty, który stoi na czele wszystkich duchów stworzonych. Do dzisiaj tak wierzą świadkowie Jehowi. Oni właśnie są, można powiedzieć, duchowymi spadkobiercami tego błędu, jakie po prostu głosił Ariusz. Jak chodzą po domach, to oni właśnie tak twierdzą, że no, czy Jezus jest Bogiem. Oni nie wierzą, że Jezus jest Bogiem, że jest Synem Bożym, ale nie Bogiem. Dlatego mówią, czy Syn Króla jest królem? Oczywiście oni odrzucają dogmat Trójcy Świętej. W 325 roku został ogłoszony dogmat o Trójcy Świętej, i w tym dogmacie wszystkie trzy osoby są sobie równe, że Bóg Ojciec nie jest starszy ani większy od Syna. Wszystkie osoby są Bogiem i każda z nich jest Bogiem. A więc Syn Boży jest też bez początku i nie jest stworzony, ale jest zrodzony. I tę prawdę też wymawiamy co niedziela w Credo, gdy mówimy, że wierzę w Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. A więc Syn Boży jest zrodzony. To było przeciwko Ariuszowi, który twierdził, że Syn Boży jest stworzony.
Jeżeli stworzony, to oczywiście ma początek. Jeżeli jest zrodzony, a zrodzenie Boga jest w wieczności, wtedy jest bez początku, tak jak Ojciec. Jezus również określał siebie jako człowieka. A więc w jakim sensie był człowiekiem? Właśnie jak, jeżeli Syn Boży przyjął ludzkie ciało, ludzką duszę, to jak on mógł działać jako ktoś jeden? Tego nie rozumiano. I powstało na ten temat wiele błędów. Pierwszy z nich to był taki tak zwany doketyzm. Oni wierzyli, że Syn Boży przyjął ciało, ale pozornie. Że ludziom wydawało się, że widzą Boga w ciele, ale tak naprawdę Jezus ciała nie miał. Miał ciało iluzoryczne, pozorne. To czyli można powiedzieć, że Pan Bóg oszukiwał ludzi, że ukazywał się w ciele, a tak naprawdę ciała nie miał. Oczywiście był to błąd. Inni twierdzili, że to nie Bóg stał się człowiekiem, tylko że to człowiek, Jezus, został podniesiony do pewnej godności bóstwa i za swoje bohaterstwo został adoptowany przez Boga. I ten akt adopcji, jak oni mówią w Piśmie Świętym, jest, kiedy Pan Bóg powiedział do Jezusa podczas chrztu, że Ty jesteś Syn mój miły, w którym mam upodobanie. Oczywiście też to był błąd. Ale ciągle właśnie zastanawiano się, jak ten Bóg może być i człowiekiem jednocześnie. I powstał taki błąd monofizytyzm. Monofizyci głosili, że przed wcieleniem były dwie natury. Była natura Boża i natura ludzka. Ale co się stało wskutek wcielenia, gdy się te dwie natury połączyły? Naturę Bożą przedstawiali jako ocean wody, a naturę ludzką jako kropla wina. I co się dzieje, kiedy kropla wina zostaje zmieszana, powiedzmy, z oceanem wody? No to znika. I oni też tak twierdzili, że te dwie natury były przed wcieleniem osobno, ale kiedy się złączyły, to się tak zmieszały, że natura ludzka została, można powiedzieć, wchłonięta przez naturę Bożą. Tak jakby kropla wina jest wchłonięta przez ocean wody. Czyli znikła. Stąd oni wierzyli w jedną naturę Syna Bożego, Jezusa. Stąd mono, jedna natura. Do dzisiaj tę wiarę głoszą monofizyci, to są koptyjscy chrześcijanie w Egipcie. Inni z kolei twierdzili, że Pan Bóg przyjął ludzką naturę, ale bez ludzkiej duszy. I wtedy łatwiej było jakby widzieć Jezusa jako kogoś jednego, że funkcję tej duszy ludzkiej spełniał Syn Boży.
A więc Jezus byłby człowiekiem bez duszy. Czy byłby wtedy prawdziwym człowiekiem? W ogrodzie, w Ogrójcu modlił się, smutna jest dusza moja aż do śmierci. A więc Jezus mówił, że ma duszę. A gdyby nie miał ludzkiej duszy, czy byłby prawdziwym człowiekiem? No ale ciągle zastanawiano się, jak w takim razie te dwie natury mogą być kimś jednym w Jezusie. No to wtedy stwierdzono, że tak, On miał ludzką duszę, ale nie miał ludzkiej woli. Bo jakoś trudno było ludziom sobie wyobrazić te dwie wole, żeby były kimś jednym. Wola ludzka przecież może być przeciwstawna woli Bożej. No to wtedy mówili, że Jezus, że Bóg przyjął ludzką duszę, ale okrojoną, bez ludzkiej woli. Ale Jezus miał ludzką wolę, bo jak czytamy Ewangelię, to w Ogrójcu się modlił, że niech się wola Twoja stanie, a nie moja. Czyli mówił tu o dwóch wolach. W Trójcy Świętej jest jedna wola. Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty mają tylko jedną i tą samą wolę. A Jezus mówił, niech się wola Twoja stanie. Czyli tutaj referował do Bożej woli jako odróżną od woli, od tej swojej drugiej woli, woli człowieka. A więc Jezus miał dwie wole. Bo gdyby nie miał ludzkiej woli, no to czy byłby prawdziwym człowiekiem? Bez ludzkiej woli nie byłby zdolny do miłości jako człowiek, bo miłość jest aktem woli. A więc Jezus miał ludzką wolę, jego dusza była pełna, miała i rozum, i wolę. No, tutaj właśnie trzeba się zastanowić w takim razie, miał naturę Bożą, naturę ludzką, ale te dwie natury nie były zmieszane. Bo zastanawiano się wtedy, jeżeli Jezus był rzeczywiście prawdziwym człowiekiem, miał ludzką duszę z ludzkim rozumem i z ludzką wolą, no to wtedy musiał być osobą ludzką. I wtedy zaczęto głosić, Nestoriusz, patriarcha w Konstantynopolu, zaczął głosić, że w Jezusie wtedy są dwie osoby. Skoro jest pełnym człowiekiem, no to jest ten człowiek osobą. I mówił, że Bóg w Jezusie ma swojego syna, Boga, i Maria ma swojego syna, człowieka. A więc dwie osoby, dwa podmioty, dwóch synów. A przecież Jezus zawsze występuje jako jeden syn. I na soborze w Efezie ogłoszono dogmat, w przeciwieństwie oczywiście, przeciwstawieniu się do tej herezji, że Bóg i Maria mają jednego i tego samego syna, ale dwa razy zrodzonego. Ten Syn Boży, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, w wieczności, Rodzi się drugi raz jako człowiek. A więc jeden syn dwa razy zrodzony. Te dwie natury, jakie on ma, one są zjednoczone, ale nie zmieszane. Zjednoczenie nie spowodowało, że tak powiem, jakiegoś zmieszania. Nie. Natura Boża się rządzi swoimi prawami, natura ludzka się rządzi swoimi prawami. Ale tymi dwoma naturami posługuje się jedna osoba, Syn Boży, który jest osobą, Jezus Chrystus. On żyje i w naturze Bożej, i w naturze ludzkiej. No tutaj trzeba właśnie trochę więcej powiedzieć na temat, co to jest natura, a co to jest osoba. Bo Jezus jest jedną osobą, a ma dwie natury. Natura to jest narzędzie, którym się posługuje osoba. Nasze ciała mogą być tego ilustracją. W każdym z nas jest natura i osoba. Przez naturę ja jestem tym, czym jestem, a przez osobę jestem tym, kim jestem. Natura odpowiada na pytanie, co ja jestem, a osoba, kto ja jestem. I powiemy, że to osoba posługuje się naturą, ale nie odwrotnie. Natura jest czymś narzędziowym, przez które osoba może się wyjawić, jakoś można wysłowić, wyrazić. Każda rzecz ma swoją naturę, kamień ma swoją naturę, koń ma swoją naturę, ale my wierzymy, że tylko rozumne natury mogą być osobami. Ponieważ Jezus miał naturę rozumną, ludzką, tak samo natura Boża jest rozumna, dlatego mógł robić to, co do natura go uzdolniała. Bo dzięki naturze my możemy robić to, do czego natura nas uzdalnia. Ponieważ jestem człowiekiem, mam naturę ludzką, dlatego mogę myśleć, mogę wybierać, bo to do tego mi uzdalnia ta natura rozumna. Ale to nie natura to czyni, tylko ja, osoba. A więc jeszcze w nas jest ta druga rzeczywistość, osoba. I to osoba posługuje się naturą. I w przypadku Jezusa to osoba Syna Bożego posługiwała się naturą ludzką. A więc Jezus jako człowiek nie był osobą ludzką. To był Bóg, który posługiwał się ludzką naturą. I tu wyszedł taki problem, czy wtedy Jezus jako człowiek mógł mieć ludzką jaźń. My wierzymy, że Jezus nie miał ludzkiej jaźni.
Bo gdyby miał ludzką jaźń, to byłby osobą. I wtedy dwie osoby nie mogą być jedną osobą. Nie? Tak samo dwie jaźni nie mogą być jedną jaźnią. A Jezus, jak czytamy w Ewangelii, zawsze wyrażał się jako ktoś jeden. Bo gdyby miał jeszcze ludzką jaźń i Bożą jaźń, to dwie jaźnie nie byłyby jednością, byłby wtedy rozdwojony. Trójca Święta ma jedną naturę, ale w tej naturze są trzy osoby, a więc trzy ja. Jaźń Boga Ojca, jaźń Syna Bożego i Ducha Świętego. Trzy ja, trzy jaźnie posługują się jedną naturą. W przypadku Jezusa ta jedna jaźń Syna Bożego, która dzięki Bożej naturze jest świadoma, że jest Bogiem, przyjmując ludzką naturę, dzięki ludzkiej naturze jest świadoma tego, że jest człowiekiem. A więc trzeba powiedzieć, że przez ludzką naturę to nie człowiek się wyrażał, ale Bóg, który stał się człowiekiem. Natura jest przecież czymś tylko narzędziowym. Można powiedzieć, jeżeli naturę porównamy do jakiegoś narzędzia, na przykład do jakiegoś wehikułu, do jakiegoś pojazdu, no przepraszam za takie porównanie, to w Trójcy Świętej trzy osoby posługują się jakby tym jednym pojazdem. Można powiedzieć, że jeden pojazd, ale trzech kierowców. To w przypadku Jezusa, ponieważ ma dwie natury, ale jest jedną osobą, to jest jeden kierowca, ale posługujący się jakby dwoma pojazdami, dwoma wehikułami. W Jezusie to Syn Boży, Bóg stał się, można powiedzieć, przedmiotem i podmiotem ludzkiego doświadczenia. To Bóg, Syn Boży, doświadczał siebie jako człowieka. To On był zanurzony to w środowisko ludzkie i wyrażał się jako człowiek. A więc to nie człowiek w Jezusie czuł się człowiekiem, bo gdyby człowiek miał tam ludzką jaźń, wtedy byłyby dwie jaźnie, wtedy nie mógłby być kimś jednym. Jeżeli Jezus powiedział takie zdanie, zanim Abraham był, jam jest, to Bóg to powiedział, który w tym człowieku był zamieszkały, można powiedzieć, zanurzony tak, że doświadczał siebie jako człowieka. To powiemy wtedy, że to Bóg patrzył przez ludzkie oczy, a nie człowiek jako człowiek, tylko Bóg, bo tam człowieka, osoby ludzkiej nie było, tam była tylko natura ludzka. A więc to Bóg patrzył przez ludzkie oczy, słuchał ludzkimi uszyma, myślał ludzkim mózgiem, no i przemówił do nas ludzkim językiem.
Jezus jest tajemnicą i tak do końca my nie możemy tego zrozumieć. Jest to jedna osoba, jedna jaźń, jaźń Syna Bożego, która i jest człowiekiem, i Bogiem. Jeżeli te dwie natury, czy te, można powiedzieć, dwie świadomości, bo był świadomy jako Bóg i jako człowiek, porównamy do luster, do dwóch luster, to powiemy, że w tych dwóch lustrach to się Syn Boży odbijał, bo Bóg może wejść w świadomość człowieka i ogarnąć tą świadomość człowieka i wyrazić się jako człowiek. Natomiast żaden człowiek nie może wejść w świadomość Boga i wyrazić się jako Bóg, bo to jest niemożliwe. A więc w Jezusie musimy widzieć kogoś jednego, jedna jaźń, jedna osoba, która doświadcza siebie i widzi siebie jako Boga dzięki naturze Bożej i widzi siebie i doświadcza siebie jako człowieka dzięki naturze ludzkiej. Wierzymy, że po zmartwychwstaniu Jezus wstąpił do nieba i tam zasiada w chwale jako Bóg wcielony, Bóg człowiek, wraz z Ojcem i Duchem Świętym. Króluje już na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.